Teraz widzimy zestaw w wersji, nazwijmy to roboczej. Od góry mamy komorę spalania, w której umieszczony jest palnik. Jak widać, mamy podejście zarówno dla świeżego powietrza, jak i wyjście spalin, a także w tym miejscu odejście na skropliny. Wszystkie palniki solwisowskie są palnikami kondensacyjnymi. Jak przyjrzeć się dokładnie, to w samej komorze spalania będzie widać takie specjalne pręciki, które odpowiadają właśnie za efekt kondensacji. Natomiast montaż samego palnika jest bardzo prosty. Wkłada się w miejsce komory spalania dowolny palnik. Solvis ma palniki albo gazowe, albo olejowe, albo wymienniki pompy ciepła. Widzimy stację przygotowania ciepłej wody o wydajności 24 litrów na minutę. Na gotowo jest zamknięta cała w termoizolacji. Z jednej strony jest podłączona do zbiornika buforowego, skąd z samej góry pobiera najcieplejszą wodę kotłową. Z drugiej strony jest podłączona do wodociągów. I na wymienniku płytowym, który widzimy w centralnym miejscu, następuje podgrzewanie wody z wodociągów. Nie magazynujemy ciepłej wody użytkowej, nie ma żadnego zasobnika, dzięki czemu unikamy niebezpieczeństwa pojawienia się bakterii Legionella i woda jest zawsze higienicznie czysta. W dolnej części widzimy pompkę oraz przepływomierz. Pompka jest modulowana, dzięki czemu możemy w kranie uzyskiwać dowolną żądaną temperaturę z możliwością regulacji co stopień. Również w tylnej części za pompką schowany jest zawór termostatyczny mieszający, który zabezpiecza wymiennik przed zbyt wysoką temperaturą wody kotłowej, ponieważ zbiornik buforowy możemy wygrzewać do 90-95 stopni. Tak wysoka temperatura powodowałaby zakamienienie. Dzięki temu zaworowi mieszającemu nie ma takiego niebezpieczeństwa. W ramach zestawów solvismax, które fabrycznie wyposażone są w instalację solarną, dostajemy już na gotowo zmontowane następujące elementy. To, co widzimy na pierwszym planie u góry, czyli filtr płynu solarnego w tym miejscu oraz pompkę solarną jest w tym miejscu. Dodatkowo jest oczywiście wymiennik solarny, który znajduje się wewnątrz zbiornika buforowego.
Wszystkie podłączenia hydrauliczne i elektryczne. Mamy fabrycznie zmontowany zawór bezpieczeństwa nastawiony na 4 bary. To, co instalator musi zrobić, to jest podłączenie naczynia przeponowego. To jest tylko zwykły prosty śrubunek oraz podłączenie przewodów solarnych, zasilanie i powrót.